Co ty nawijałaś?
Co?
Nachodzisz żonę skazanego. Nękasz nieletnią córkę.
Normalna dziennikarska robota, no.
Chuj nienormalna. Dzieciaka nie wolno ci ruszać i doskonale o tym wiesz.
Cześć, szefie.
Cześć. Słuchaj, dzwonili do mnie z rejonówki z Mokotowa, że dostali takie zgłoszenie. O, zadzwonili, bo wiedzą, że się znamy.
I co dalej?
Dalej to się ogarnij. No ja spróbuję jakoś to rozmydlić, żeby nie poszło do proroka.
A, znalazłeś mi tego więźnia?
Jakiego znowu, kurwa, więźnia?
No tego więźnia, którego pobił świr Marczak.
A, tego. Nie, jeszcze nie.
Dobra. Muszę kończyć. Piotruś, mów do mnie.
Dzień dobry. Cześć. Jest mama?
Cześć. Moja mama tu nie mieszka.
Aj, trzepiesz się słówek. Aga jest?
Jestem.
Cześć, piękna. Mogę?
No pewnie wchodź.
Dobrze wyglądasz. O, jest i on, mój ulubiony następca Czesiacku.